W ostatnim czasie Straż Pożarna w Policach walczyła ze skutkami cofki, która wyrządziła niemałe szkody i utrudniła życie mieszkańcom. Starszy brygadier Przemysław Grzybowski udzielił szczegółowych informacji dotyczących akcji ratunkowych prowadzonych przez strażaków z Polic i okolicznych sołectw.
Tak zwana cofka jest to zjawisko polegające na tym, że woda, która powinna z Odry spłynąć do zalewu i następnie do Morza Bałtyckiego, ze względu na długotrwały i silny północny wiatr jest z powrotem wpychana w koryto Odry. Łącznie tych zdarzeń było dwadzieścia dwa. One polegały głównie na kontroli szczelności wałów przeciwpowodziowych. Najwięcej tych kontroli dokonaliśmy w Policach, na ulicy Goleniowskiej, na ulicy Dębowej, na ulicy Wodnej, w Trzebieży oraz Nowym Warpnie. To przede wszystkim my pomagamy wraz z Ochotniczą Strażą Pożarną. W ciągu ostatnich dni głównie działania były naszej jednostki ratowniczo-gaśniczej, Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Policach oraz Ochotniczej Straży Pożarnej w Trzebieży i Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowym Warpnie.
Zapytaliśmy również o alerty R C B i czy zapowiadane opady marznącego deszczu mogą być przyczyną dalszych zalewów.
Dzisiejsze alerty R C B dotyczą trochę innego zjawiska. Dzisiaj temperatura powietrza powinna już przekroczyć zero stopni i to, co będzie padało z nieba, będzie już deszczem. Natomiast grunt, czyli chodniki i ulice dalej będą miały temperatury ujemne, więc deszcz po opadnięciu będzie zamieniał się, będzie przejmował temperaturę od gruntu, będzie zamieniał się w lód i będzie powodował dużą śliskość na chodnikach, na jezdniach. W związku z tym należy zachować szczególną ostrożność, wychodząc na dwór z domu.
Przy takich warunkach pogodowych i niskiej temperaturze zarówno piesi, jak i kierowcy powinni zachować szczególną ostrożność.